Misza, ostatnio bardzo uważnie przeczytałem twój wywiad dla konkurencji, w którym powiedziałeś, że o rozwodzie <laughs> mówiłeś, w którym
Zapraszamy bliżej, tak jest.
Tak.
Poprosimy o dorównanie postępów po pierwszych wyborach pierwszeństwo, ale po drugie oczywiście
powiedziałeś, że żona poinformowała cię o tym, że to koniec. Czy próbowałeś jakoś ratować tę relację?
Tak, próbowałem ją ratować, to jest, nie jest łatwy temat dla mnie, ale że jeżeli zadałeś to pytanie, to ci powiem, bo to było, trwało półtora roku, że próbowałem ratować tą relację.
także oznacza straty dopiero
Mm, to jest bardzo fajna osoba, to jest naprawdę ktoś, jeżeli trzydzieści lat żyłem z tym człowiekiem, to jest naprawdę ktoś bardzo ważny dla mnie i dla mnie zostanie, ale no, w pewnym momencie trzeba się,
Mariusz Czajka, proszę Państwa, razem z nami, Małgorzata Ten-Stępień, Ziemowit Wasilewski także wkracza na nasz dywan, na ściankę. Witamy, dobry wieczór, Ziemowit Wasilewski.
trzeba się, wydaje mi się, po prostu szanować. Jeżeli ja przez rok czasu robię wszystko, żeby ktoś ze mną znowu zamieszkał, chciałem się znowu z kimś wy, y, ożenić, jeżeli ktoś mówi, nie jestem gotowa, nie jestem gotowa, nie jestem, to w pewnym momencie po prostu miałem dość, więc...
Okej, a taki formalny rozwód w sądzie bardzo cię rozbił?
Ziemowit Wasilewski, a Łukasz Oleś wkracza na naszą ściankę.
Znaczy formalny, znaczy formalny. To jest tylko papier oczywiście, taki rozwód, że się... Ro, ro...
Ale w sensie rozprawy, nie? Jak musieliście tam się trochę przerzucać tymi argumentami.
Nie, to byliśmy bardzo zgodni. Byliśmy bardzo zgodni, więc e, przyszliśmy razem, szanujemy siebie.
Razem z nami Mariusz Czajka, Małgorzata Ten-Stępień, Ziemowit Wasilewski i Łukasz Oleś, a także Mateusz Dymidziuk.
Ja bardzo szanuję moją byłą żonę, ona tak samo mnie. Byliśmy razem i, e, i to było w wielkim szacunku.
Dobry wieczór.
Siedzieliśmy, rozmawialiśmy tak, jak rozmawiam teraz z tobą e, i było, było naprawdę tak, e, życzę wszystkim, żeby ludzie się tak rozchodzili jak my. Ale nie ukrywam, że jest to dla mnie wielki ból i, e, i dla mnie jest to pewnego rodzaju dramat i porażka.
To już ostatnie pytanie, czy masz kontakt z dziećmi, czy on jest utrudniony?
Jan Mizerski także razem z nami. Dobry wieczór, Janie.
Tak, mam, cały czas jestem, teraz jak jestem tu w Polsce, one są już od miesiąca czasu. Ze mną jest Nina, Jan, Elizabeth, są cały czas ze mną i wykorzystuję ten moment, kiedy mamy mniej nagrań, żeby z nimi być i żeby, żeby jak najwięcej czasu spędzać razem z nimi.
Sylwia Drzycińska. Dobry wieczór, Sylwio. Mariusz Czajka, Małgorzata Ten-Stępień, Ziemowit Wasilewski, Łukasz Oleś, Mateusz Dymidziuk, Jan Mizerski, Sylwia
A to ty się nimi zajmujesz? Czy żona?
Znaczy, my się zajmujemy, jeżeli ja mam czas i ona może, dzieci mogą do mnie przyjechać, ja jestem z nimi i robię to z wielką przyjemnością.
Drzycińska. Paulina Masiak także razem z nami. Dobry wieczór, Paulino.
Jeżeli na przykład będę robił, nagra- robił nagrania, one też są w szkole, więc muszą chodzić do szkoły we Francji, więc wtedy są tam też oczywiście z moją byłą żoną. Ja jeżeli chodzę, na, mam na, mają oni wakacje, robię wszystko, żeby przyjechały, przyjechały do mnie tutaj do Polski.
A jak im podoba się w Polsce?
Bardzo, bardzo lubią Polskę, uważają, że Polska jest niesamowitym krajem. Ja im opowiadałem z tego, jak znałem wcześniej Polskę.
To oczywiście, proszę Państwa, gwiazdy nowego serialu telewizyjnej Jedynki Remiza, Dominika Buczek-Filipczuk także razem z nami.
I dużo się zmieniło, bardzo dużo się zmieniło, jeśli chodzi o... To jest nowy kraj dla mnie, kraj, który się rozwija.
Witamy, Dominika, dobry wieczór.
Mimo że dla Polaków, jeśli chodzi o różne sytuacje, czasami ludzie nie są zadowoleni, ale to jest naprawdę super kraj. Mówię to z zewnątrz, bo przyjeżdżam tutaj i widzę, jak on się fajnie rozwija i idzie do przodu.
Jak tam ma się twój związek, który odkryłeś podczas wcześniejszej konferencji?
Zachęcamy do indywidualnych rozmów z gwiazdami z jesiennej ramówki Telewizji Polskiej.
Ma się bardzo dobrze, jest to związek, który jest nowy.
Piotr Wątroba, witamy Piotrze, dobry wieczór, Remiza, Telewizyjna jedynka.
Dla mnie jest to coś bardzo takiego budującego, że można kogoś spotkać, który, który jest naprawdę z tobą, jest bardzo człowieczy, nie wiem jak to powiedzieć, jest, jest kimś, który ma naprawdę bardzo wiele zalet i przede wszystkim jako człowiek jest niesamowity.
I Kinga Sokołowska. Zapraszamy serdecznie, e, Sylwia Sokołowska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Seria ciężkich pytań.
Nie, ale jeżeli zadałeś, mogłem nie odpowiadać.
Mariusz Czerka, Małgorzata.
Dzięki.